Design świadomy, czyli design zaangażowany społecznie, to design, który szuka rozwiązań tam, gdzie są ci najbardziej potrzebujący, czyli ludzie cierpiący na skrajną biedę, na niepełnosprawności bądź wykluczenie społeczne. To przede wszystkim projekty potrzebne, zaraz potem ładne. Zobaczmy, jak z tym problemem poradziło sobie najmłodsze pokolenie projektantów. Te ubrania mają rosnąć razem z dzieckiem. Dzięki plisowanej strukturze są ultralekkie, wodoodporne i rozciągliwe. Potrafią zmienić się nawet o kilka rozmiarów. To buty zaprojektowane z myślą o dzieciach ze skrajnie ubogich boliwijskich rodzin. Dzięki prostej konstrukcji łatwo je dopasować do użytkownika. Ta instalacja odzyskuje wodę z napojów gazowanych. Coca-Cola jest bardzo często łatwo dostępna w miejscach, gdzie nie ma wody pitnej. Unu to tani oczyszczacz wody tam, gdzie jej brakuje. Działa na zasadzie odparowania i kondensacji. Ta zabawka ma zmniejszyć zużycie wody podczas kąpania dziecka na zasadzie tamy, zmniejszając rozmiary wanienki. Przenośny fotel dentystyczny ułatwia dotarcie z pomocą stomatologiczną do najuboższych miejsc. Przenośny fotel do porodu. Według WHO w roku 2015 podczas porodu lub tuż po umarło ponad 300 tysięcy kobiet, głównie w rejonach ubogich. Ten fotel ma ułatwić niesienie im pomocy. Podobnie jak ten przenośny zestaw do resuscytacji dla noworodków. Dotarcie z pomocą do oddalonych, biednych miejsc ma też ułatwić system pakowania leków do transportu. Dzięki tej taśmie można ich zapakować o wiele więcej i wyraźnie widać, kiedy się kończą. Projekt Okulary za dolara bada możliwości wykorzystania drutu w produkcji okularów. Na świecie nie ma do nich dostępu 150 milionów osób. Ta metoda umożliwiałaby krajom rozwijającym się walczyć z tym problemem. A ten plecak umożliwia naukę nawet w trudnych warunkach. To rozwijane biurko ma wspomóc edukację w najuboższych rejonach, podobnie jak ten projekt, który na dodatek pomaga w utrzymaniu prawidłowej pozycji kręgosłupa. Ta lampa zaprojektowana została do użytku w obozach dla uchodźców i w najbiedniejszych rejonach. Jest wykonana z tworzyw sztucznych, działa na baterie słoneczne, więc nie wymaga prądu. Tak samo ten projekt, który powstał dla mieszkańców najuboższych rejonów Indii. Tani w wykonaniu i bardzo wydajny. A na koniec piękny projekt mający zapobiegać marnotrawstwu oraz wspierać drobnych meksykańskich rolników uprawiających kukurydzę. To właśnie obierki z kukurydzy są przetwarzane ekologicznie na niezwykłą okleinę do mebli.